Dobrze, dziękuję wam.
W licealnej pierwszej A kończy się lekcja chemii.
Do widzenia.
Justyna denerwuje się, bo matka nie odbiera telefonów i nie odpisuje na es em esy.
Do widzenia.
Dziś rano dziewczyna oddała jej wszystkie swoje oszczędności. Kobieta okłamała córkę, że ma guza mózgu i że potrzebuje pieniędzy na kosztowną operację.
Tynka, mogę z tobą chwilę porozmawiać? Powiedz mi, czy dałaś mamie jakieś pieniądze?
Alicja Stańko chce porozmawiać o tym z uczennicą.
Ja dzwoniłam do twojego wychowawcy w domu dziecka, który sprawdził twoje konto i wypłaciłaś z niego wszystkie oszczędności.
Proszę pani, ale to są moje pieniądze i mam prawo robić z nimi, co chcę.
Oczywiście, tylko powiedz mi, czy dałaś je mamie.
Nie dawałam mamie żadnych pieniędzy.
To co z nimi zrobiłaś?
No, mam je cały czas przy sobie.
Mogę zobaczyć.
Pani profesor, jacyś kolesie biją się w szatni.
Dobrze, dziękuję. E, dziewczynki, zostawiam tutaj torebkę. Zaraz wrócę.
Mhm, dobrze.
Poczekaj na mnie, dobrze?
Kłamałam, nikt się nie bije.
No ale po co to zrobiłaś?
Po to, żeby ci pomóc. Wiem, że nie masz tej kasy przy sobie. Dałaś ją matce, a ona zwiała. Mam rację?
No ale moja matka potrzebowała tej kasy na tą operację, inaczej by umarła.
Boże, jaka ty jesteś naiwna. W którym szpitalu twoja matka miała mieć tą operację?
Na Biskupińskiej.
Daj. Sprawdzimy to. O, mam numer. Dzień dobry. Moja mama, moja mama miała się do was zgłosić na operację. Nie mogę się do niej dodzwonić, boję się, że stało się coś złego. Jak twoja matka się nazywa?
Katarzyna Dudek.
Y, halo, coś y, przerwało. Moja mama nazywa się Katarzyna Dudek. Jest pani pewna? Dobrze, w takim razie bardzo dziękuję i przepraszam. Do widzenia. Nie miałem takiej pacjentki.
No ale przecież to jest niemożliwe.
Na twoim miejscu jak najszybciej odnalazłabym matkę. Powiedz słowo, a ci pomogę. Pójdziemy, odnajdziemy ją, odzyskamy hajs i się podzielimy.
Wiesz co, zostaw mnie.
No gdzie idziesz?
Nie potrzebuję twojej pomocy.
Idiotka!
Niemożliwe, że moja matka mnie oszukuje. No to nie może być prawdą. Ona mnie przecież kocha, powiedziała mi to. Może jej się coś stało i dlatego nie dotarła do szpitala?